O wzlocie orła białego nad ukraińską ziemię. On to sprawił lot orła białego nad przyjaciół umęczoną ziemię. Czas rosyjską bestią rany krwawiące zadane, ulżę wam, przyjaciele. Zawsze zgoda budowała nasze nacje, choć innymi skłócane było. Dziś Jezus otoczył bogobojne narody z natury swojej bliźniacze. Bez osądu historii, przebaczone łez potokami, ręce obmyte wspólnie, teraz zmaganie z dziką, wynaturzoną i złowieszczą narracją bandycką. Nie, nie spoczniemy, dopóki odczłowieczonego narodu nie pokonamy. Wspólnie, modlitwą, pokorą do niebios i stalą grzmiącą piekłem. Będziemy tańczyć wspólnie na weselu mazurka, biesiadować hucznie. Przyjaciół poznaje się w biedzie, on to poda kromkę chleba omaści. Już duch ulatuje, snuje i spowija oba narody, cierpień znających smak, niedoli, głodu, łez, fałszywych oswobodzicieli i krasomówców. Żadna siła nas nie rozdzieli, chrzest nasz się dokonał w ogniu wojny, bez pośredników mamony wyczekujących, judaszowych mord ogniących. Zwykłe podanie dłoni, ciepłe, serdeczne z Jego przyzwolenia nadane. Nie kupisz tego gestu na rynku, ryneczku u siewców zachwaszczonych. Lot orła białego w błękicie nieba wysokim nad zbożami dojrzewającymi. Ten czas zbioru przyjaźni niebawem obrodzi dziećmi rozradowanymi z żłobków, przedszkoli, szkół nowych, pachnących książek do historii naszej wspólnej, pomocy milionom pociech, matek łaknących pokoju. Wszystko się dokonało Jego sprawą w ogniu niczemnie wywołanym, sprawiedliwym wrota na oścież otwarte raju, szubrawcom swąd piekła, uczyć pilnie pokolenia miłości Jezusowej za darmo z serca potrzeby, by spotkać uśmiechnięte buzie wspólnej drogi przez życie naszej. Na pamiątkę wizyty władz państwowych Polski w Kijowie 15 marca 2022 roku napisał Ryszard Bogatyni. W tle mazurki Chopina.